Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, jak się macie? No tu nazywam się Tadeusz, ale przyjaciele mówią do mnie Czarny Lewandowski, bo kocham polskiego Roberta Lewandowskiego i piłkę nożną, nie?
Płynąłem właśnie ze stolicy Zanzibaru, miasta Stone Town, i udałem się na Prison Island.
Albo Wyspa Żółwi, albo Wyspa Ciągłów.
Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego do zobaczenia.
Know when your body feels so tired to get out of bed.
Także je tu pomasujemy trochę.
You put your heart on a letter.
Nigdy jeszcze nie miałem okazji ich dotykać, ale są naprawdę... O, cześć słodziaku! Aj, są ogromne, są naprawdę ogromne. O, o, to teraz ten, ten się rusza, się przemieszcza. Cześć! No i co wam powiedzieć? Zatarasowały nam drogę? Nie wiem, może jakoś przejdę, może jakoś przejdę <laughs> obok nich, bo najchętniej bym się na nich przejechał, <laughs> ale chyba nie można. Można? <laughs> Nie, nie zrobię im tego. O, patrzcie, jak on naprawdę. Tak to wygląda, takie przygody po drodze. Idziemy dalej.
Teraz wiesz, jaki ta wyspa jest bardzo znana jako wyspa więzienna, bo ten a, budynek, który istnieje przed nami, został zbudowany jako więzienna. Zbudowany pod koniec dziewiętnastego wieku, ale co ciekawe, bo żaden więzień nigdy nie tu trafił, czyli ten budynek stał się centrum kwarantanny dla chorych na żółte febry. Ale mówi się, że a po zniesieniu handlu niewolnikami na Zanzibarze, handlarze niewolnikami chcieli potajemnie wykorzystać ta wyspa do prowadzenia handlu niewolnikami. Ale to nie było możliwe, bo ta wyspa została już kupiona. Czyli tak jest.
You know what they say? Did I ever really care? I don't think I did. When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, someone new, I can't help myself, I wonder if you still feel the way I feel. When somebody calls you mine, are you sleeping with someone new? Someone new, someone.
Tu miejscowi wyciągają jedną łódź do naprawy.
Hakuna Matata, moi drodzy. Dziś rozpocząłem wcześniej mój dzień. Znajduję się w miejscowości Fumba, gdzie zabiorę Was na Blue Safari. Już moja łódź jest powoli przygotowywana. I za chwilę ruszam. Dokąd dzisiaj płyniemy?
No teraz jesteśmy na, na safari, czyli a, Safari Blue. Czyli dzisiaj mamy a, Safari Blue, czyli teraz a, a, wyruszymy łodzią a, w kierunku kilku małych, położone wokół Zanzibaru, a wyspek. Zatrzymamy się na znikającej wyspie, która podczas przepływu znika w wodę oceanu. Tam czeka nas kąpiel w turkusowej wodzie, a także tam a, i degustacja różne owoce, no takie jak mango, arbuza, ananas, no i tak dalej. No później udamy się na kolejną wyspę, gdzie ludzie, a, a gdzie zjemy owoce morza. A tam też a, zobaczymy najstarsze drzewo, które nazwa Baobab drzewo, które ma pięćset lat.
Być tu, a w Blue Lagoon się nie wykąpać, to byłby grzech. Woda jest naprawdę cudna.
Teraz gdzie jesteśmy, to jest główna atrakcja a, na tej wycieczki. Czyli teraz jesteśmy na Blue Lagoon, ale a wiecie, jaki dawno temu Zanzibar był rządzony przez Arabów, czyli Arabowie wykorzystali a, ten a, obszar jako a, lokalny basen.
Moi drodzy, właśnie moja łódka odpłynęła i co? Jestem na bezludnej wyspie. <laughs> Przyjechałem tutaj wcześnie rano, nie ma turystów. Cała wyspa jest w sumie moja. <laughs> Jest bajecznie pięknie. Patrzę na te kolory. Bo niesamowite uczucie. W życiu bym nie pomyślał. Naprawdę warto spełniać marzenia, warto je realizować, warto dążyć do celu. A wszystko to dzięki mojemu koledze Tadeusz.
Anasema hakuna matata, hakuna matata Zanzibar.
Teraz jesteśmy tu na farmie przyprawa, ale tu na farmie przyprawa będziemy mieli czas zobaczyć różne przyprawy, które używamy tutaj na Zanzibarze. No, no takie jak goździki, kardamon, imbir, kurkuma, gałka muszkatowa, no i takie dalej. Czyli idziemy tam dalej do zobaczyć, co mamy.
Let's go!
Coś dla, dla was, nie?
Yeah, let's go.
Lewandowski prowadzi.
A, aha, no tak.
Nie ma lipy, same dęby.
Uh, oh la la, oh la la, oh la la.
Plantacja, tu jest plantacja nazywa a, a lemongrass in Englisku, ale po polsku nazywa trawa cytrynowa.
Trawa cytrynowa.
A tak. U nas używamy jaka przyprawa, trawa cytrynowa, a używamy liści do gotowania herbata, zielone herbata. Ale czasami używamy jaka, a czasami używamy robić a oile do masażu i do komary, bo komary nie lubią trawa cytrynowa zapachu.
Zapachu.
Tak. I też a, inne, inne kraju używają tak jak tu do, goto, do gotowania do zupa.
Ja używam na przykład.
Tak, używają do zupa tu. A czekaj, mam, mam nóż. Tinio kawałek tak jak to. I tu używają tu. E, tinio mały kawałek domieszają razem z zupa. Jaka kurczaka, jaka ko, koza i dalej, dalej.
Anasema jambo, e jambo bwana.
Habari gani? Nzuri sana. Ati wageni mwakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata.
A przyprawa tutaj, jak widzicie. Ale a wygląda jako a, fasolka, ale nie to fasolki. Ale czyli to jest wanilii. Ale wanilię potrzebuje a, na przykład a, innego drzewa jako podpora, bo to zajmuje a, dwa lata od sadzenia do produkuje laski wanilii. Ale my u nas tutaj na Zanzibarze a, używamy na, na przykład kwiatów wanilii do zrobienia na przykład perfumy.
O!
Aha, bo ich zapach bardzo ładny, bardzo ładny pachnie. Czyli a, na przykład, a unayo kumbe.
Okej.
Zapomniałem, myślałem, tu mamy, mam to.
<laughs> Okej, wanilia, jak mówił e, wujek, wygląda jak, jaka fasola, ale wanilia produkuje z, z kwiat.
<laughs>
Aha.
Musimy robić e, e, jaka za jaki, jaki
No to normalne, no słuchaj, jakie anormalne, bo wiesz, jaki u nas a, nie, nie ma owadów do zapylania kwiatów wanilii.
tak.
Czyli a, tutaj na Zanzibarze tylko my wystajemy bardzo wcześnie rano do zapylania kwiatów wanilii.
Mhm.
Bo a, wcześnie rano kwiat wanilii jest otwarty, wiesz, czyli a, używamy ręka do zapylania kwiatów wanilii.
Aha.
Wanilia, tak.
Aha.
Ale i też wanilia nie, nie e, susze, suszymy na słońcu, suszymy na, na cieniu, bo potrzebujemy e, ładny zapach.
W cieniu.
Okej.
I nie będzie, nie potrzebujemy, będzie suche wanilia.
Na słońcu by się wszystko wysuszyło.
E, tak.
A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I
Plantacja wygląda jak banana, ale to nie banana.
No tak, wygląda jako bananowiec, ale nie.
Aha, ale to nie, nie banana. I to produkuje korzenie. Korzenie będzie dojrzał, ma żółte kolory. Jaka wygląda tu? Wygląda jak marchewka, ale nie. To jest kurkuma.
Aha.
Widzisz? To kurkuma, tak.
No, kurkuma.
Kurkuma.
U nas na Zanzibarze używamy jaka przyprawa. Do, gotujemy z sosu, czasami z ryżu, żółte ryżu. E, mieszamy razem z pomidory, marchewka, kapusta i dalej, dalej. Będzie e, dostajemy e, e, ładna sosu. I potrzebuj, na przykład potrzebujemy sadzić e, tu kurkuma. Bierzemy tu i, i kładamy na ziemi i później dostajemy nowe plantacje. Ale na przykład a, e, kurkuma będzie dojrzał, liści będzie nie kolory, będzie brązowy jak tu.
Nie kolor.
Widzisz? Zmiana koloru będzie jak tu. Na przykład zobaczymy liści takie jak to, a na ziemi, a kurkuma będzie dojrzał.
Okej.
I zbieramy i suszymy na słońcu i czasami e, kładamy na maszynę, dostajemy puder albo mąka. Ale czasami używamy jaka kurkuma i czasami używamy mąka. Mhm. I kobiety mają takie jakie na trądzie tu, na twarzy, mieszają, biorą kurkuma, mąka i jajko, mieszają razem i malują na twarzy, dociągają E, trądź.
Okej.
Rączki.
A.
Mhm, trądźki, tak.
A.
Czyli widzicie, kurkuma ma dużo, dużo zastosowań.
Mhm. Mhm.
O, tak jest. Ale normalnie to my używamy na przykład jako przyprawa i lekarstwo.
Mhm.
Jako przyprawa my używamy a, jako, a, jak mówił a, wujek. Aha, ale czasami używamy kurkuma zamiast szafranu, bo szafranu jest bardzo drogo. Wiesz, czyli my używamy to kurkuma do zrobienia takiego a, mydełka, czasami balsam, czyli używamy balsam na trączki.
Mm.
I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.
Ta palma jest naprawdę wysoka.
Ja, aha. Później twoja,
Bez żadnych zabezpieczeń, bez niczego.
później twoja czas do wyspy nasz kokosa.
Halo! Hakuna?
Hakuna Matata!
Matata.
Where from?
From Poland!
Poland.
Yeah!
Wszystko dobrze?
Wszystko dobrze!
Mam dobrze.
<laughs>
My way, my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day.
Na zdrowie.
Na zdrowie!
No tak, na zdrowie to a u nas maisha marefu. Aha.
Majsia Maryfu, na zdrowie!
Aha.
'Cause I found my way. 'Cause I found my way.
To?
Mhm, to jest cebula.
Cebula. Wygląda jak cebula.
A,
Wygląda jako cebula albo gława, ale kurde, niestety nie to.
A co to jest?
ja nie wiem.
Działamy. Nie, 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 nie mamy pojęcia.
No ja też nie wiem. <laughs>
Ale kurde, tutaj napisane tu na, do, na dół.
Tu.
Co tutaj pisze?
Kungumanga.
Kungumanga.
Czyli kungumanga po angielsku to nazywa nutmeg.
Nutmeg.
Po polsku to jest gałka muszkatołowa.
A, no i się
Aha.
Aha.
cała tajemnica rozwiązała.
Mhm.
To już wiem.
Teraz tnię gałka muszkatowa, w środku ma pieski. Mhm. Widzisz?
Mm.
To jest się nazywa gałka muszkatowa. Gałka muszkatowa ma kwiaty czerwone. Tu. Tu mieszają razem z e, lang lang kwiaty. Zobaczyliśmy tam.
Tak.
Mhm. To ma ładny zapach. Mhm. Kobieta mieszkają tutaj, mieszają razem z kokos, e, e, lang lang kwiat i później dostają, dostają e, Parfum nazywa Chanel number zero i Lang Lang parfum. Ale to peski używają kobieta jako afrodyzjak.
O proszę.
Aha. Mieszają razem z owsianka i później piją. Be...
I co się później dzieje?
Mhm.
A później?
Później się dzieje.
Aha, no.
Dzieje tak. Później będą pi, e, pić owsianka, a na, gałka, gałka muszkatowa wygląda, wyglądają jaka piją alkoholu.
Aha.
Ale mo, mogą iść, ale oczy wygląda jaka zwierzę. Mhm. Ciągają, nie wiem po, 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 po angielsku jak nazywa, ale po angielsku nazywa shame.
Mhm.
Aha, ciągają shame i potrzebują robić bunga bunga. Aha, używają jaka afrodyzjak. Aha.
Czyli a, normalne to u nas na przykład, jak mówiłem, a duże procent mieszkańców tu na Zanzibarze to muzułmanie.
Spróbujesz tu?
Tak.
Czyli na przykład muzułmanie nie można a, pić alkohol, wiesz?
Alkoholu, tak.
Czyli a, kobieta używają a, gałka muszkatołowa zamiast alkoholu.
A gałka muszkatowa.
Alkoholu.
Czyli używają, aby uzyskać romantyczne oczy, czasami używają, aby usnąć nieśmiałości.
Tak.
Wiesz? Ale normalne, a jeśli kobieta używa gałka muszkatołowa i mężczyzna używa imbir, w noc nie ma spania, cały czas na, ehe, ehe, na barabara.
To przyprawa nazywa pieprz. Cztery kolory.
Tak.
Zielone, czerwone, białe i czarne. Ale zielone zaczyna na, planta, na plantacja, plącze i czerwone dojrzał, zbieramy, suszymy na słońcu, będzie czarne. Ale białe wkładamy, wkładamy do wody i ściągamy skórę. Dostajemy białe pieprz.
Yeah. Wave. Yeah. Look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth.
Nzuri sana hati wageni mwakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, nchi ya kupendeza, hakuna matata, atakaye na aje, hakuna matata.
Ten toes deep, flower child from the
No, che, jambo cześć, jambo bwana, cześć pan, habari gani, jak się masz, mzuri sana, bardzo dobrze. Wageni to znaczy biali ludzi, mwakaribishwa, zapraszamy Zanzibar yetu, do naszego Zanzibaru, hakuna matata, to nie ma problemu, albo bez masakra. No tak jest. Mhm.
Czyli zapraszamy.
Zapraszamy was, wycieczka po polsku, a tylko z Czarnym Lewem.
Zapraszamy wszystkich.